Hejka wszystkim, e, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, pierwszy odcinek z Simsów. <clears throat> Witam Was w y, serii, e, gdzie nasza y, główna bohaterka, czyli Ellie, będzie y, prowadzić swoje własne ranczo i to będzie jej główny dochodek, y, główny, <laughs> główny sposób zarobku. E, Więc zapraszam do oglądania. Ja już tutaj mam konia. Konia, y, owce i kozę. Mi się nie nagrało, y, bo źle w ogóle ustawiłem wszystko i przez to y, po prostu mi się nie nagrało poprzednio ten, ale no, no, no życie, no. I dlatego nagrywam od tego momentu, mam nadzieję, że nic tam się nie stanie za bardzo. Tutaj jest domek, który no, nie jest najlepszy, nie jest najgorszy, moim zdaniem tutaj ma takie ten. Tutaj no, jest taki przedsionek razem z salonem, łazienka, kuchnia i, i, i sypialnia. Dobra. Yy, Co tu? Aha, Gaja sobie idzie. Gaja musi siku. Tak? Stop. Ty musisz y, sobie kubkę zrobić. Kubkę musisz sobie zrobić, no. Dobra. To ty weź tu. Idź, schowaj do wyposażenia. E, ty masz wszystkie potrzeby w sumie załatwione. Co tutaj się dzieje? Treningowa porażka. No, zdarza się, zdarza się. No nic nie poradzisz na to, tak naprawdę. Dobra, to ja myślę, że teraz można by było sobie kupić nasionka i zacząć hodować. Więc raz, dwa, raz, dwa. Tak będzie dobrze, myślę. I yy, zasiejemy sobie. Mhm. Otwórz, otwórz, otwórz. No i dobra. I teraz sobie yy, będziemy siać. Więc okay, raz, dwa, trzy, jabłonie będą. Winogronko sobie tutaj posadzimy. O, takie coś, takie dziwne, nie wiem co to jest, to są szparagi? Groszek zielony, no super. Yy, dobra. I jeszcze, o, pieczary sobie, ups, pieczary, pieczary lubię. Hop, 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 hop. Dobra. Super. Teraz idź to wszystko zasiej. Trochę dzwoni jakaś spierka. Dzwonię, aby poinformować, że twój cioteczny kuzyn piątego stopnia miał dziadka, który zmarł i z jakiegoś powodu zapisał całą fortunę wyłącznie tobie. Czy przyjmiesz spadek? Uwaga. W porządku, jeszcze pieniądze. Aha. Czyli trzeba zawrzeć małżeństwo. No nie wiem. Lubię. Wszystko jest podlane. Ty sobie zjedz z ekwipunku to. Widzę. Jezus Maria, znowu? Smutna jesteś znowu. Co ci się dzieje, no? Co się stało? Rozwesel. Co, co ty chcesz? Mdłości, zjedzenie. A, to już jest zepsute. Supi. Mega się z tego powodu cieszę.
Lig Nasim.
Ponieważ woli być karmiona ręcznie.
Oh,
Nakarm z ręki, damy jej banana.
Ah.
Zobaczymy.
Ah. Oh.
Hmm.
Ah.
Przytul sobie ją.
Oh.
Dobra. <clears throat> Wymasuj szyję.
Krishna.
I dobra.
Dois.
Fajnie by było y, pojechać teraz no z Gają sobie weźmiemy ją. Um, pod zardzewiałą podkową. Ktoś tutaj tańcuje. Kto to? Aha, ten. Nie, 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 nie. Jego to nie. Ale barman?
Uh, Slack. <laughs> Um, Mopes and Moosh.
Ha. Barman w sumie? No to co? Dawajcie, kowbojskie powitanie. Podejdź sobie, gdzie jest Gaja? Gaja sobie tam stoi, dobra.
Yeah. Ha.
Siemano.
Hmm. Zombie.
Chedstrasa Chimapojos. <laughs> Torby. Sul Sul. Shobaba. Hayabu. Ah.
Uh-huh.
Yips. Ah.
Lee Bartezer Oots.
Suli Suli. Huh.
Please, Ah.
Uh-huh. Stevie?
Ah.
Dag dag.
Hooah!
Kusao?
Aha!
Pilpin.
Oh, Sambisi.
Lanzaya.
Ooh, uh, Ugaru.
Kankuya.
Lissarak? Ah, Clue.
Huh.
Chima.
Oh.
Desmikos Nurska.
Karenchi Nivazel.
No dobra. Trochę tutaj sobie tam poznałem ludzi.
Jilurba Rinka?
Hiya!
Oh.
E, I ty teraz pójdziesz do toalety.
Oh, Zarzuya.
Ah.
No, poznałaś go sobie tutaj i potem go zaprosimy do domu, bo tutaj to nie ma co, jest za dużo ludzi.
Bangip Senfe.
E, energia trochę ten.
Loslaba. Eloya Pleba.
Dobra.
Shorp Janil.
E, to wyrzucę w ogóle.
Elan.
Zjedz sobie banana.
Arabe.
Jest banana. W kiblu sobie zjesz? No, może. No dobra. To jest banana.
Oh,
Um,
Luli Soup.
ja to w sumie mało dało, no ale no to sobie zjedz jeszcze korzeń tar.
Hey, Muchi Peachy.
Jedz. Dobra.
Ooh,
Um, no to wracamy do domu w sumie. Ty się musisz wyspać.
Dobra. <clears throat> Jesteśmy w domu, idź spać. W takim razie jutro będzie następny dzień, a ty sobie może też pójdź. Sobie zaśnij. Możesz? Nie możesz. No to sobie rób co chcesz. To tutaj jest kupa. Gdzie jest koza i owca, chciałbym wiedzieć. Kurde. Nie ma. Nie ma. Czy, czy, co to robi też? Hej. Czekajcie. No gdzie jest? Gdzie jesteś? O co tutaj chodzi? A dobra, tutaj są. Ósma rano. Dobra. E, wstawaj, wstawaj, jedzenie.
Fuma.
E, sobie coś weź. Weź porcję, idź zjeść. E, I zaraz trzeba znowu iść do kózek. Wszystko porobić. E, do kózek i do owiec. Dobra, zjadłaś? <clears throat> To zapraszam do zwierząt. Musisz sobie tutaj wykonać obowiązki. Więc idź nakarm. Wydoisz zaraz sobie.
<laughs>
Wydoj za Simolony. Dobra.
Oh, Wahalike.
Owca też już jest ogarnięta.
Huh.
To zaprosimy sobie teraz Markusa. Ale jeszcze wyślimy radosnego es em es a.
<sighs>
I zaproś do spędzania czasu na tej parceli.
Levite Benu.
Markus Flex. Zaraz tu będzie. Super. Jest tu. E, więc idziemy. E, opowiedz dowcip, że koń by się uśmiał. No dobra.
So,
Zróbmy. W takim razie. Um, rozmawiam o zainteresowaniach. Um,
Oh.
Bon and Gravi?
Oh, Yibs.
<laughs> Oh, yes.
flirtuj, dawaj, flirtuj.
Good Wafatoon Rashim.
<laughs>
Bala for Argaba.
Oh, Shinoi. <laughs>
Serio? Poszedł? Ja aż tutaj zaczęłam z nim flirtować, patrzcie, ile nabiłem w ogóle im relacji. A ten sobie idzie. No, trudno. Następnym razem. Ale y, już wydaje mi się, że dużo. On ma chyba tam y, w ogóle żonę. No, trudno. Trzeba ją odbić w takim razie. E, dobra. Jeszcze w sumie tutaj ten, weź sobie prysznic zimny. I jest smutna Gaja. Szybko wykąp się, idziemy do niej. <coughs>
Oni, Beferu.
Woli być karmiona z ręki. No, dlatego jesteś smutna.
Oh. Uh-huh. Oh.
Dobra, no to nakarmię ją z ręki papryką.
Quexel.
No trudno.
Aw. Oh. <laughs>
Już, już jest lepiej. No to super.
Oh.
Dobra. Dosiądź ją. Pojedziecie sobie na przejażdżkę.
Oh.
Na nieznany numer. Mogę przenocować się sobie? Nie.
Aha.
Idźcie sobie na przejażdżkę.
Trutzy. Uh-huh. No.
Słuchajcie, w tym y, momencie sobie zakończymy dzisiejszy odcinek.
Ah.
E, mam nadzieję, że Wam się podobał. Więc do następnego odcinka i bye bye!